Przechadzasz się po amerykańskim lotnisku w środku lata, ale nie ma kroków, nie ma głosów, nie ma pośpiechu. Tylko puste krzesła, ekrany migające odwołanymi lotami i zapach zimnego metalu unoszący się w powietrzu. To, co miało być tętniącym życiem płucem światowej turystyki, zamieniło się w opuszczone sanktuarium, nowoczesny szkielet czekający na pogrzebanie przez czas. Prasa wciąż udaje, że wszystko jest pod kontrolą, ale korytarze wiedzą. Pracownicy, którzy zamykają więcej lotów niż otwierają, taksówkarze czekający w widmowych kolejkach, spuszczone oczy stewardess, które nie mają już powodu do uśmiechu. Oni wiedzą. Upadek nie nastąpił nagle. Przyszedł po cichu. Niesprzedane miejsce, odwołany lot, skasowana trasa. A teraz lotniska w Stanach Zjednoczonych zamieniają się w betonowe ruiny z Wi-Fi. To nie jest o podróżach, to jest o znakach, bo kiedy bramy się zamykają, to kraj zaczyna tracić oddech. Mówią, że to tylko faza, wahnięcie rynku. Ale to, co się dzieje, jest o wiele głębsze. To jest załamanie emocjonalne, utrata sensu. Ludzie przestają latać nie dlatego, że nie chcą oglądać świata. Przestają latać, bo świat, który na nich czeka, nie jest już wart podróży. Zaczęło się od kosztów. Bilet, który podwajał cenę w ciągu kilku miesięcy. Potem przyszło zmęczenie. Niekończące się kolejki, niewyjaśnione opóźnienia, lotniska, które bardziej przypominają centra segregacji bólu. Następnie pojawiło się poczucie zagrożenia. Przemoc w wiadomościach, strach między wierszami, zamieszanie na granicach, wreszcie świadomość, że na zewnątrz nie jest już tak lepiej niż tutaj, że sam kraj zamienił się w labirynt napięć, hałasu i porażek przebranych za postęp. A potem przyszła pustka. Ta sama pustka, którą czuje się przed burzą, ta sama, która pochłania miasto przed trzęsieniem ziemi. Ta sama, o której opowiadali ocaleni z Wenezueli przed absolutnym niedoborem. Najpierw transport zwalnia. Potem produkty znikają. Wreszcie ludzie się zamykają. To jest cykl bankructwa systemowego. Ten sam, który zdewastował Argentynę, który pochłonął Sarajewo, który utopił klasę średnią w Katrinie. Ale teraz to dzieje się w Stanach Zjednoczonych i zaczyna się od lotnisk. Spójrz, kiedy turystyka się zatrzymuje, handel się zatrzymuje. Kiedy handel się zatrzymuje, miasta krwawią. Kiedy miasta krwawią, kraj słabnie. I nie ma czołgu, nie ma dolara, nie ma pokazu fajerwerków, który utrzyma naród, który stracił nawyk marzeń.
Szepty już się zaczęły. Loty, które nigdy nie startują, walizki, które nie są już nadawane, hotele z pokojami zamkniętymi w oczekiwaniu na gości, którzy nie przyjdą. Niektórzy mówią, że to tylko przerwa, ale kiedy trybik zablokuje się na zbyt długo, silnik nie wraca. A jeśli myślisz, że to tylko o przełożonych wakacjach, to jeszcze nie zrozumiałeś, co się zaraz wydarzy. Bo turystyka to gorączka, ale infekcja jest wszędzie. Przygotuj się. Upadek nie nadejdzie przez wojnę. On nadejdzie przez drzwi, które się zamykają, przez ciszę w korytarzach i przez skrzydła, które się już nie otwierają. Wszystko zaczyna się od liczb, ale kończy się ruinami. W 2024 roku Stany Zjednoczone odnotowały spadek o 20% w przepływie turystyki międzynarodowej w porównaniu do 2019 roku. Ale ta liczba ukrywa coś o wiele bardziej niebezpiecznego. Załamanie zaufania do systemu. Turyści przestali przyjeżdżać nie dlatego, że stali się biedniejsi. Przestali przyjeżdżać, bo przestali wierzyć. A przeciętny Amerykanin też. Wyobraź sobie rodzinę, która od miesięcy marzy o wakacjach, kupuje bilety z poświęceniem, przyjeżdża na lotnisko i znajduje masowe odwołania, linie lotnicze w stanie bankructwa technicznego, zatłoczone i opóźnione loty, przewartościowane noclegi, puste restauracje, całe miasta funkcjonujące jak puste teatry, gdzie tylko cena wejścia jeszcze stoi. W Orlando zniknęły kolejki, które trwały 2 godziny. W Nowym Jorku zwolnieni przewodnicy turystyczni mieszkają w schroniskach. W Miami taksówkarze wyłączają radia i liczą dni. Ale ta cisza nie jest odosobnionym upadkiem. To odzwierciedlenie większego trybu, który się rozpada. Cały świat zamyka się na siebie. A Stany Zjednoczone, przyzwyczajone do bycia centrum tras, widzą, jak drzwi zwracają się przeciwko nim. Po pandemii wiele narodów zdało sobie sprawę, że nie potrzebują już amerykańskiej turystyki. Azjatyckie destynacje wzmocniły swoją turystykę wewnętrzną. Kraje Ameryki Południowej postawiły na mobilność lokalną. Europa zanurzyła się w pakietach zamkniętych dla Europejczyków, a rezultat jest brutalny. USA przestały być destynacją i stały się ostrzeżeniem. Gorsza od braku turystów jest brak nadziei. Miasta, które zostały zbudowane na przepływie, lotniska, hotele, restauracje, atrakcje, teraz są architektonicznie przygotowane na ruch, który już nie istnieje. To są zamki z piasku, z betonu i LED. Cały łańcuch, który żyje z obecności, umiera w nieobecności. A rząd?
Próbuje zatkać pęknięcie pustymi frazesami. Polityki stymulacyjne, pakiety reaktywacyjne, ogłoszenia nowych kampanii reklamowych. Wszystko bez duszy, wszystko bez oddechu. Bo prawdy nie można już ukryć. Amerykanie przestają podróżować nawet w obrębie własnego kraju. Droga benzyna, absurdalne bilety, usługi w stanie upadku. Weekend z rodziną kosztuje tyle, co miesięczny czynsz w niektórych stanach. Więc ludzie rezygnują. Rezygnują z latania, rezygnują z marzeń, rezygnują z wychodzenia. A kiedy cały naród traci chęć do ruchu, zamienia się w ruinę samego siebie. Tymczasem lotniska stają się pierwszymi symbolami nowej, cichej dystopii. Wcześniej były miejscami pożegnań i ponownych spotkań. Teraz są korytarzami echa, miejscami wiecznego oczekiwania. W Las Vegas międzynarodowe lotnisko McCarran zredukowało swoje operacje o 30%. W Chicago O'Hare zwolniło setki. W Denver cały terminal został zamknięty z powodu braku ruchu, ale nikt nie mówi tego otwarcie. Tablice wciąż są oświetlone, sklepy wciąż są otwarte, reklamy wciąż grają, jakby upadku tam nie było. Ale on jest i on oddycha w dźwięku bramy, która się nie otwiera, w walizce, która nigdy nie jest odbierana, w napisie, który miga odwołany w ciszy. A co najbardziej przerażające, to dopiero początek. Kryzys turystyki to pierwsze pęknięcie, ale konsekwencje przenikają całe sektory. Restauracje, które zależą od ruchu, kierowcy aplikacji, zadłużone linie lotnicze, firmy ubezpieczeń podróżnych, niezależni przewodnicy turystyczni, muzea, parki, handel lokalny. Kiedy lotnisko się zatrzymuje, miasto umiera od środka. Kiedy wszyscy się zatrzymują, to tożsamość kraju się wymazuje, a w środku tego pojawia się nowy standard przetrwania – zostać w domu. Nie jako wybór, ale jako narzucenie ekonomiczne. Home office zamieniło się w dobrowolne więzienie. Staycation zamieniło się w rozpacz przebraną za planowanie. Życie zamieniło się w powściągliwość. A tymczasem nieliczni, którzy jeszcze podróżują, są traktowani jak podejrzani. Kto może zapłacić za lot dzisiaj, jest traktowany jako ktoś, kto omija system w stanie upadku. Ale upadek nie jest tylko ekonomiczny. Jest psychologiczny, kulturowy, symboliczny. Kraj, który nie podróżuje, to kraj, który nie oddycha. A kiedy oddech znika, krzyk upadku nie musi już być wydawany, on rozbrzmiewa sam. W kraju, który zawsze chwalił się swoją dynamiką, widok całych miast zaczynających się wyludniać jest czymś więcej niż ostrzeżeniem. To zapowiedź. I nie chodzi o plotki. Chodzi o konkretne miasta, prawdziwe lotniska, destynacje, które wcześniej tętniły życiem. A teraz są w ciszy.
1. Portland, Oregon. Wcześniej znane jako jedno z najbardziej tętniących życiem miast północno-zachodniej Ameryki, Portland odnotowało spadek aktywności turystycznej o ponad 30% w ciągu ostatnich 3 lat. Miasto, naznaczone protestami, kryzysem bezpieczeństwa miejskiego i wzrostem liczby bezdomnych, straciło blask. Lotniska działające poniżej możliwości. Handel lokalny w stanie terminalnym i odwiedzający, którzy po prostu przestali przyjeżdżać. To, co było symbolem kultury alternatywnej, zamieniło się w pole bitwy miejskiej. A teraz ruina. 2. San Francisco, Kalifornia. Ikona innowacji. Kolebka startupów. Destynacja dla menedżerów z całego świata. Dziś jedno z najbardziej unikanych miejsc turystycznych w kraju. Lotnisko w San Francisco wciąż działa, ale z lotami odwoływanymi stale z powodu braku popytu. Centrum miasta zamieniło się w scenerię dystopii. Zamknięte sklepy, wzrost przestępczości i turyści ostrzegani, aby unikać niektórych regionów w nocy. Golden Gate patrzy na to wszystko w ciszy. 3. Chicago, Illinois, miasto wiatrów. Zatrzymuje się. Międzynarodowe lotnisko O'Hare, jedno z największych na świecie, miało redukcję o ponad 25% w operacjach krajowych. Chicago nie straciło tylko odwiedzających. Straciło mieszkańców, straciło firmy, straciło iluzję, że wciąż jest bezpieczne. Dziś miasto walczy o utrzymanie swoich linii lotniczych opłacalnych, podczas gdy turystyka upada, hotele działają na minusie, a taksówki nie mają już dokąd jechać. 4. Nowy Jork, Nowy Jork. Tak, nawet ona. Stolica świata chwieje się. Times Square nigdy nie było tak oświetlone i tak puste. Lotniska JFK i LaGuardia działają z ograniczonymi trasami. Turyści chińscy, europejscy i południowoamerykańscy zmniejszyli się drastycznie. Powód? Poczucie niepewności, absurdalne ceny, niestabilność miejska. Miasto, które nigdy nie śpi, teraz marzy o przetrwaniu. Bo nawet drapacze chmur drżą, gdy podstawa zaczyna pękać. 5. Los Angeles, Kalifornia. Kraina kina zamieniła się w scenę dekadencji. Międzynarodowe lotnisko w Los Angeles, LAX, jedno z najbardziej ruchliwych na świecie, miało gwałtowny spadek w ruchu międzynarodowym. Odwiedzający narzekają na niekończące się kolejki, brak struktury, chroniczną dezorganizację. A miasto pogrąża się w wielorakich kryzysach. Bezdomni, otwarty handel narkotykami, rosnąca przemoc. Wzgórza Hollywood już nie przyciągają jak wcześniej, bo kurtyna opadła, a to, co pozostało, to kurz inscenizacji.
6. Las Vegas, Nevada. Stolica rozrywki została trafiona w samo serce. Z mniejszą liczbą turystów, mniejszą liczbą zakładów, mniejszą liczbą konwencji, miasto to odczuło. Międzynarodowe lotnisko Harry'ego Reeda, dawniej McCarran, zredukowało całe terminale. Kasyna z zamkniętymi pokojami, hotele działające z 20% pojemności i cień unoszący się nad kolorowymi szyldami. Kiedy nawet Vegas zaczyna gasić światła, to dlatego, że gra się kończy. 7. Waszyngton DC, stolica administracyjna. Wcześniej pełna turystów, studentów, dyplomatów. Teraz opustoszała. Ronald Reagan Washington National Airport działa poniżej średniej. Wizyty w muzeach narodowych spadły, bezpieczeństwo wzrosło, ale ruch zmalał, a to mówi wiele. Bo kiedy nawet stolica nie może utrzymać iluzji normalności, cały kraj wszedł już w upadek symboliczny. 8. Seattle, Waszyngton, brama wejściowa północnego zachodu, dom dla dużych firm technologicznych, ale także ofiara nowej ery strachu miejskiego. Turyści unikali miasta po falach przemocy i protestów, lotniska z odwołaniami, atrakcje opustoszałe, a handel na skraju bankructwa. Pada w Seattle, ale teraz to, co spada, to ruch. Detroit, Michigan, miasto, które już raz umarło, umiera na nowo. Próba rewitalizacji nie powiodła się. Turystyka nigdy się nie odrodziła, a teraz lotnisko metropolitalne w Detroit widzi coraz mniej lotów. Detroit jest portretem tego, co może się stać z całym krajem. Złamany przemysł, nieobecna turystyka, wyparowana nadzieja. Kapsuła przyszłości, którą nikt nie chce odwiedzić. 10. Honolulu, Hawaje. Nawet raj nie jest odporny. Hawaje, marzenie wielu, zamieniły się w logistyczny koszmar. Drogie loty mylące zasady sanitarne i izolacja, która wcześniej była urokiem. Teraz jest problemem. Turyści przestali ryzykować. Luksusowe hotele zamknięte, lotnisko opustoszałe, a dźwięk fal jak lament. Te miasta reprezentują więcej niż tylko destynacje turystyczne. Są znakami proroczymi, ostrzeżeniami wyrytymi w betonie, sygnałami, że imperium ma gorączkę, a gorączka rośnie. Nie trzeba czekać, aż upadek dotrze do twojego miasta. On już jest rozprzestrzeniony, przebrany za kryzys lokalny, ale działający jako bankructwo systemowe. Bo upadek nie nadejdzie z bombami. On nadejdzie z biletami, których nikt nie kupuje, z bramami, które się nie otwierają, z miastami, które wciąż stoją, ale które już nie żyją. Możesz kontynuować życie, jakby nic się nie działo. Wstać z łóżka, wziąć telefon, wypić kawę, obejrzeć wiadomości, scrollować roztargnieniem, zaśmiać się z mema, oburzyć się innym i wrócić do powtarzania wszystkiego jutro.
Ale upadek. On nie dba o twoją rutynę. On nie czeka, aż się obudzisz. On nie wysyła ci e-maila. On nie daje ci czasu na myślenie. Kiedy się zorientujesz, ostatni lot już odleciał, ostatnia restauracja już się zamknęła, ostatnia praca już odeszła. A co najbardziej przewrotne, pomyślisz, że to twoja wina, będziesz się zastanawiać, gdzie popełniłeś błąd. Będziesz się obwiniać za to, że nie próbowałeś bardziej. Pomyślisz, że to pech. Ale tak nie było. To system się zepsuł od środka, podczas gdy cię rozpraszał na zewnątrz. Oni ci wmówili, że turystyka to luksus, że samolot to tylko rozrywka. Ale tak nie jest. Podróżowanie to cyrkulacja, a cyrkulacja to tlen. Kiedy kraj przestaje cyrkulować, on zaczyna gnić od środka. Już widziałeś, co się dzieje ze stojącą wodą. Ona zbiera larwy, tworzy szlam, rozprzestrzenia chorobę. To samo dzieje się teraz z amerykańskimi miastami i nie tylko z dużymi. Małe, te umierają w absolutnej ciszy. To urocze miasteczko, które żyło z przyjmowania ludzi w weekendy. Ten rodzinny pensjonat, to centrum historyczne, wszystkie opuszczone. Bo nikt już tam nie przejeżdża, bo nikt już nie wychodzi z domu. A ty możesz pomyśleć, ale to tylko turystyka. Nie, to łańcuch śmierci. Turystyka zatrzymana oznacza cięte miejsca pracy, zdewaluowane miasta, zduszony handel lokalny, wzrost przemocy, zmniejszenie inwestycji, zniechęcenie generalne. Tak zaczyna się bankructwo emocjonalne narodu. Już zauważyłeś? Nikt już nie marzy o podróżowaniu. Dzieci nie mówią już o poznawaniu świata. Dorośli mówią tylko o płaceniu rachunków. A starsi czekają. Czekają na koniec. Ale to, co jest tutaj w grze, to nie tylko twoja następna podróż, to twój następny krok, to twoja zdolność do ucieczki, kiedy będziesz potrzebować. Bo upadek nie nadejdzie z czerwonym alarmem. On nadejdzie z kliknięciem, które nie działa, z lotem, który nie istnieje, z bakiem benzyny, który kosztuje całą pensję, a ty zostaniesz uwięziony. Uwięziony w swoim własnym mieście. Uwięziony w kraju, który już nie oddycha. Uwięziony w normalności, którą karmiłeś ze strachu przed zmianą. Możesz kontynuować wiarę, że wszystko jest w porządku, że sprawy się rozwiążą, że zawsze tak było. Ale to kłamstwo. Nic z tego nie jest normalne. Nie jest normalne widzieć puste lotniska. Nie jest normalne widzieć, jak bilety rosną o 200% w ciągu roku. Nie jest normalne widzieć linie lotnicze błagające o pomoc. Nie jest normalne widzieć, jak turystyka znika z mapy, jakby nigdy nie istniała. Wiesz, co to oznacza? Że świat się zmniejsza, że drogi się wymazują, że wolność chodzenia i przychodzenia zamieniła się w legendę. A kto tego nie zauważy teraz, zostanie w tyle. Zostanie złapany w korku rozpaczy, w kolejce do paliwa, w poszukiwaniu trasy, która już nie istnieje.
Wciąż myślisz, że to o wakacjach? Wciąż wierzysz, że kryzys turystyki to coś, co cię nie dotyczy? Więc rozejrzyj się wokół. Ile osób obok ciebie wciąż marzy o podróży? Ile robi plany, ile ma odwagę kupić bilet? Większość nawet nie rozważa, bo wszyscy, nawet bez rozumienia, już czują. Czują, że coś jest nie tak. Czują, że świat się zamyka. Czują, że coś o wiele większego nadchodzi. Ale masz wybór. Nie, aby powstrzymać upadek, ale aby nie zostać pogrzebanym razem z nim. Możesz zacząć obserwować znaki, studiować trasy, które jeszcze istnieją, rozumieć miasta, które jeszcze oddychają, odkryć miejsca, gdzie cyrkulacja nie umarła. Możesz i powinieneś się przygotować, bo kiedy skrzydła upadają, pozostaje tylko to, co zbudowałeś na własną rękę. A jeśli nie masz planu, staniesz się częścią statystyki. Będziesz oglądać z okna domu, jak świat się wali, nawet nie wiedząc, jak uciec. Musisz zerwać z iluzją, że system się uratuje. Nie uratuje się. Lotniska nie są końcem. Są początkiem. Pierwszym filarem struktury o wiele większej, która się wali. A jeśli będziesz kontynuować udawanie, że nie widzisz, upadniesz razem z nią. Słyszysz ten dźwięk? To nie jest hałas samolotów. One już nie startują jak wcześniej. To także nie są syreny ani alarmy. To dźwięk bardziej subtelny, bardziej niszczycielski. To dźwięk końca tras. Lotniska zawsze były symbolami nadziei, punktami startu, drzwiami do nowych początków, ale teraz zamieniły się w cmentarze ruchu. Tablice wciąż są zapalone, taśmy wciąż się kręcą, bramy wciąż się otwierają, ale nie ma już nikogo, kto by wsiadał, bo to, co tutaj umiera, to nie tylko loty, to samo pojęcie wolności, a co najbardziej okrutne, wszystko będzie nadal wyglądać normalnie. Nagłówki wciąż będą mówić, że turystyka się odradza. Politycy wciąż będą obiecywać zachęty. Linie lotnicze wciąż będą ogłaszać pakiety promocyjne. Ale ty już wiesz, już widziałeś na własne oczy, już zrozumiałeś ciszę między ogłoszeniami. Bo kiedy upadek jest kulturowy, on nie potrzebuje katastrof. On potrzebuje tylko zapomnienia. Zapomnieć, jak to jest marzyć o destynacji. Zapomnieć, jak to jest przygotowywać walizkę. Zapomnieć, jak to jest oglądać świat przez okno samolotu. I to jest dokładnie to, co się dzieje. Ludzie zapominają. Stopniowo, powoli, jak niska gorączka, która wymazuje pamięć, kraj traci instynkt wyjazdu. Ale kto nie wyjeżdża, gnije tam, gdzie jest. A ty? Będziesz czekać, aż nie zostanie już żaden lot? Będziesz czekać, aż następny kryzys zamknie twoją ostatnią opcję?
Czy zaczniesz teraz rysować jedyną mapę, która jeszcze może cię uratować? Mapę świadomości. Bo to nie lotniska muszą się otworzyć, to twoja wizja. To nie loty znikają, to twoja odwaga. To nie turystyka jest w kryzysie. To iluzja, że wciąż masz czas. Nie masz. I to nie po to, aby cię przestraszyć. To po to, aby cię obudzić. Żyjemy w erze niewidzialnych blokad. Miasta się zamykają, granice się cofają, loty są cięte bez ostrzeżenia, a pewnego dnia, kiedy wszystko wyda się definitywnie spokojne, kiedy lotniska będą czyste i puste, kiedy bilety będą kosztować centy, bo nikt już nie chce podróżować, będzie za późno, bo nikt nie ucieka przed upadkiem, kiedy on już się skończył. Ucieczka zaczyna się wcześniej, w szepcie, w pustce, w intuicji, intuicji, którą teraz czujesz. Użyj tego, nie po to, aby się rozpaczać, ale po to, aby się ruszyć. Zanim świat zamknie się od środka, zanim skrzydła systemu zostaną wyrwane, zanim się zorientujesz, że twoje miasto zamieniło się w twoje więzienie. Polub, jeśli zrozumiałeś, co kryje się za ciszą. Skomentuj, jeśli wciąż czujesz chęć wyjazdu. I udostępnij z kimś, kto wciąż myśli, że będzie mógł wsiąść później.